Witam wszystkich oglądających. Dzisiaj kolejny przygotowałem test i przerobiłem sobie układ taktowania, załączania i wyłączania tego przekaźnika. I w tej chwili to działa w ten sposób, że jak sobie ustawię na on, czyli załączanie przekaźnika to jest 25 sekund, na 0,25 sekundy, to wyłączenie jest pół sekundy. I później co 25 wszystko rośnie, czyli jak tu ustawię 50, to na wyłączeniu mam 75. Na tej zasadzie, nie wiem, czy to widzicie, ja to może trochę obniżę. O, widzicie? W tej chwili jest czas załączenia prądu, czyli odbiór, to jest pół sekundy, a na 0,75 sekundy jest przekaźnik wyłączony. Po to, żeby się układ tutaj tych kondensatorów naładował. Tu na mostku mam wstawiony kondensator 10 000 mikrofaradów i tu taką baterię kondensatorów. To jako mój taki, no powiedzmy, akumulator do magazynowania wstępnie prądu. I co zauważyłem, że jak miałem tylko ten kondensator sam, bez tych, to pobór prądu z zasilacza rósł mi nawet do 1,5 ampera. W tej chwili jest to prąd gdzieś w granicach 1,15 i 1,20. Czyli czym wyższa ilość tutaj wartość tych kondensatorów, pojemność, tym mniejszy jest pobór prądu z zasilacza, pobiera oczywiście silnik. Co jeszcze tu w przyszłości chcę zmienić? Tak jak tutaj widzicie, mam takie koła zamachowe z jednej i z drugiej strony. One są dosyć lekkie i one za mało gromadzą tej energii po prostu. I ja muszę tu sobie dać, żeby mi tokarz coś tu zrobił konkretniejszego, cięższego, z jakichś, nie wiem, z żeliwa albo z metalu.
Dwa takie koła sobie dam dorobić nowe i wtedy zobaczę, jak z tym będzie, jak to będzie działało. W tej chwili ja już tu mam wszystko przygotowane. Właściwie moglibyśmy zacząć test. Ja jeszcze sprawdzę wszystko, czy jest ok, i zaraz zaczynamy. Widzimy się za chwilę. A więc tak, czyli zaczynamy test. Ja mam ustawiony on 0,25 i off 0,50 jest. Obciążeniem jest żarówka 21 W, 12 V. Zaczynamy. Czyli widzicie, prąd różnie tu jest podawany w granicach 1,6, czasami 1,7, 1,3, 1,9, 1,1, 1,8. Dobra, ja mu zwiększę w tej chwili taktowanie, te czasy. W tej chwili jest 0,50 on, off 0,75. Dobrze, zwiększę mu teraz te czasy. W tej chwili jest on 0,75, off 1, 1 sekunda. Dobra, jeszcze teraz mu jeszcze zwiększę. W tej chwili jest on 1 sekunda i off 1,25 sekundy. Dobra, jeszcze mu zwiększę ten czas.
W tej chwili mam tak, on 1,25 i off 1,50, czyli 1,5 sekundy jest na wyłączeniu. W tej chwili jest 2 sekundy on, a off jest 2 sekundy 25 setnych. No i tak jak tutaj widzieliście, jakie były wyniki, że prąd rósł do 1,9 ampera, od 1,1 do 1,9 ampera. I tu przyszło mi tak na myśl, żeby jeszcze tu przerobić ten układ. I tak jak tu widzicie, mam przygotowane cztery takie switche, przyciski. No i tu chciałbym wtedy zrobić tak, że załóżmy tymi dwoma ustawiałbym czas załączenia, a tymi czas wyłączenia. Czyli tu jak mam sobie ustawiam tym encoderem, załóżmy 0,25, to tu tym bym sobie ustawiał, czyli plus do góry, minus na dół. Tu tak samo plus do góry, minus na dół, czas off wyłączenia, w jakim czasie przekaźnik ma być wyłączony i tu w jakim czasie ma być załączony. Ja jeszcze sobie z tym zrobię, bo tu oczywiście przy encoderze mam to na sztywno zrobione, nie? Mam tak zrobione, że co 20, 0,25 sekundy dodaje się więcej. Jak ja mam tutaj na on 0,25 sekundy, to tutaj będę miał 0,50.
I tak jak tu ustawiam wyżej, to tu też jest czas inny, nie? Ale ja bym sobie te czasy chciał tutaj wtedy regulować. No jeszcze zobaczę, może dzisiaj tutaj pokombinuję. Spróbuję napisać nowy kod do tego. I tak jak już tu Wam wspominałem, <clears throat> gdy nie miałem tych kondensatorów podłączonych, to tu niestety prądy były niższe. No i co jest było najważniejsze, że prąd, który silnik pobierał z zasilacza mojego warsztatowego, był o wiele większy. Tam szło naprawdę już było 1,5, czasami nawet 1,6. I tu, żeby obniżyć pobór tego prądu z zasilacza przez silnik, właśnie tutaj, tak jak już Wam tu wspominałem, muszę zrobić sobie nowe koła zamachowe, cięższe. One muszą być ciężejsze, wtedy one zgromadzą więcej energii sobie i przy załączeniu odbioru one tą energię też oddadzą po prostu. Czyli silnik nie dostanie takiego uderzenia, takiego obciążenia po prostu, nie? On to łagodniej będzie znosił po prostu. A co za tym idzie? Nie będzie też takiego poboru energii, prądu z źródła zewnętrznego, czyli w tym przypadku z mojego zasilacza warsztatowego. Tak więc to by było tutaj w dniu dzisiejszym na tyle. Jeszcze zrobię ten układ, jeszcze z tym układem, tu Wam pokażę film, a dopiero wtedy wezmę się za układ ładowania tego mojego powerbanku. Tego i to już wtedy przygotuję w następnym, kolejnym filmie. Ale tak jak wspominałem, na dzisiaj to by było tu wszystko, co chciałem Wam pokazać. Dziękuję Wam za oglądanie, za cierpliwość, za nowe subskrypcje. No i zapraszam na kolejny film już niebawem.